Dlaczego szatan walczył o ciało Mojżesza? Co tak naprawdę się wydarzyło? Czy wiesz, że w Biblii istnieje epizod, w którym szatan i archanioł Michał walczą o ciało Mojżesza? To wydarzenie, pełne tajemnic i duchowego znaczenia, uczy nas głębokich lekcji o suwerenności Boga i duchowych bitwach, z jakimi się mierzymy. Zbadajmy razem tę fascynującą historię i odkryjmy, co ma nam do przekazania. Łagodna bryza na górze Nebo niosła ze sobą ciężar, który Mojżesz odczuwał głęboko. Przed jego oczami rozciągał się rozległy widok ziemi obiecanej, spektakl, na który czekał przez dziesięciolecia. Kanaan, ziemia mlekiem i miodem płynąca, wydawał się lśnić w słońcu, jakby czekał, by przyjąć dzieci Izraela. Ale Mojżesz wiedział. Wiedział, że to będzie jego ostatnie spojrzenie. Bóg przemówił do niego bezpośrednio: wstąp na górę Abarim, na górę Nebo, która jest w ziemi Moabu, naprzeciw Jerycha, i zobacz ziemię Kanaan, którą daję synom Izraela w posiadanie. I umrzesz na górze, na którą wstąpisz. Powtórzonego prawa 32, 49-50. W jego sercu nie było buntu, ale mieszanina melancholii i pokoju. Prowadził zbuntowany lud przez pustynię, stawiając czoła głodowi, pragnieniu i ciężarowi przywództwa. Był człowiekiem, popełnił błędy, a Bóg powiedział mu, że z tego powodu nie wejdzie do ziemi. Jednocześnie miał głębokie pocieszenie, wiedział, że Bóg spełni swoje obietnice. Kontemplując ziemię, Mojżesz przypominał sobie każdy krok podróży. Cuda w Egipcie, rozstąpienie się morza, manna spadająca z nieba, woda wypływająca ze skały. Wszystko to świadczyło o wierności Boga. Teraz jego misja była zakończona. Sam wspiął się wyżej na górę, podążając za głosem Boga. I tam, w chwili, której świat nigdy nie zobaczy, spotkał śmierć zgodnie ze słowem Pana. Bóg, sam Stwórca, zatroszczył się o swojego sługę po raz ostatni, grzebiąc go w miejscu, którego nikt nigdy nie odnajdzie. Pismo Święte mówi, i pogrzebał go w dolinie, w ziemi Moabu, naprzeciw Bet-Peor, ale nikt nie wie aż do dziś, gdzie jest jego grób. Powtórzonego prawa 34, 6. Dlaczego Bóg ukrył miejsce pochówku? Być może wiedział, że lud, skłonny do bałwochwalstwa, próbowałby zamienić grób Mojżesza w miejsce kultu. A może był to znak, że dzieło Mojżesza nie potrzebowało fizycznych pomników, ponieważ zostało zapisane w sercu świętej historii. W ten sposób scena została przygotowana na coś znacznie większego. Chociaż świat naturalny był cichy, niebiosa zaczęły wrzeć. Kosmiczne starcie miało się zaraz rozpocząć. Szatan, oskarżyciel, przygotowywał się, by rościć sobie prawo do ciała tego, który był wielkim przywódcą Izraela.
W sferze duchowej atmosfera była napięta. Konfrontacja między Michałem a szatanem o ciało Mojżesza nie była zwykłą kwestią terytorium czy posiadania, odzwierciedlała głębszą walkę między dobrem a złem, między boską sprawiedliwością a nieustannymi oskarżeniami wroga. Szatan, wielki oskarżyciel, pełnił swoją zwykłą rolę. Nie tylko rościł sobie prawo do ciała Mojżesza jako przedmiotu, ale wydawał się zdeterminowany, by podważyć samą integralność Bożego planu. Jak Mojżesz, ten, który zawiódł w Meribie, mógł być traktowany jako tak zaszczytny sługa? Jak sprawiedliwy Bóg mógł pozwolić mu na pochówek wykonany przez samego Stwórcę? Ale Michał, wierny obrońca boskiego porządku, zachował swoją postawę. Nie był tam, by dyskutować ani usprawiedliwiać czyny Mojżesza. Rolą Archanioła nie było zniżanie się do poziomu prowokacji szatana. Wręcz przeciwnie, Michał pokazał coś, co wszyscy słudzy Boga powinni zrozumieć: walki duchowej nigdy nie wygrywa się własną siłą, ale autorytetem Pana. Wtedy Michał przemówił. Niewiele, ale wystarczająco, niech Pan cię zgromi. W tym momencie słowo było jak grzmot, który odbił się echem po duchowych królestwach. To nie była tylko fraza, to była deklaracja kogoś, kto miał całą władzę i autorytet. Michał, w pokorze, wskazywał na Boga jako źródło całej sprawiedliwości, potwierdzając, że tylko On miał prawo osądzać i chronić. Szatan nie miał odpowiedzi. Wiedział, że nie może bezpośrednio rzucić wyzwania Panu. Jego oskarżenia straciły swoją moc, a jego obecność, jak cień wystawiony na światło, została rozwiana. Spór zakończył się tak szybko, jak się zaczął. Ciało Mojżesza było chronione. Nie dzięki mocy samego Archanioła, ale dlatego, że Bóg postanowił, że tak będzie. Michał wypełnił swoją rolę, a szatan po raz kolejny został pokonany przez odwieczną prawdę Stwórcy. Tymczasem w Dolinie Moabu nic nie wskazywało na to, że coś się wydarzyło. Ciało Mojżesza pozostało ukryte, poza zasięgiem jakiegokolwiek człowieka czy złej siły. Historia jego spoczynku pozostawała tajemnicą, ale jej duchowe znaczenie było niezaprzeczalne. Bóg miał ostatnie słowo, jak zawsze. Boska światłość triumfowała w ciszy. Z szatanem pokonanym i wypędzonym ochrona nad ciałem Mojżesza była zapewniona. Ukryty pochówek pozostał nienaruszony, a plan Boga trwał niezachwiany. W tej chwili zwycięstwo nie dotyczyło jedynie fizycznego sporu, ale było triumfem nad atakiem na boską suwerenność. Autorytet Boga zwyciężył po raz kolejny. Każdy szczegół tajemnicy otaczającej ciało Mojżesza wskazywał na coś większego, nie chodziło o samo ciało, ale o to, co ono symbolizowało. Mojżesz, jako sługa Boga, nie potrzebował znanego grobu, pomników ani kultu. Jego historia została zapieczętowana wiernością Boga, a jego misja dobiegła końca. Szatan został pokrzyżowany. Jego zamiary, być może zmierzające do uczynienia z ciała Mojżesza symbolu bałwochwalstwa lub do rzucenia cienia na charakter Boga i jego sługi, zostały zniweczone.
Pan, w swojej mądrości, nie pozwolił, aby Mojżesz stał się narzędziem duchowego chaosu. Lekcja dla niebiańskiego królestwa była jasna. Michał, odmawiając wejścia w bezpośredni konflikt i ufając autorytetowi Boga, pokazał istotę prawdziwej walki duchowej, nie walczyć własnymi siłami, ale całkowicie polegać na mocy Pana. A podczas gdy świat nadal się kręcił, dziedzictwo Mojżesza pozostało tam, gdzie powinno być, w sercu przymierza Boga z jego ludem. Na wysokościach zastępy niebieskie świętowały kolejną demonstrację boskiej sprawiedliwości. Spór został zakończony, a ciało Mojżesza spoczywało pod opieką tego, który nigdy nie zawodzi. Plan Boga był suwerenny, niezłomny, wieczne świadectwo, że nic nie może pokrzyżować jego woli. W ciszy, która nastąpiła po sporze, Bóg pozostawił jasne przesłanie dla wszystkich czasów. Historia Mojżesza nie zakończyła się na jego fizycznej śmierci, lecz nadal rozbrzmiewała jako świadectwo głębokich i wiecznych lekcji dla tych, którzy podążają za Panem. Pierwsza lekcja: suwerenność Boga jest absolutna. Ten epizod pokazuje, że Bóg nie tylko kontroluje wielkie wydarzenia, ale także najdrobniejsze i najbardziej ukryte szczegóły. Ciało Mojżesza, osobiście przez niego strzeżone, było dowodem na to, że nic, nawet śmierć, nie umyka jego władzy. Dla wierzących jest to wezwanie do zaufania, niezależnie od okoliczności, Bóg zawsze ma wszystko pod kontrolą. Druga lekcja: walka duchowa nie jest wygrywana ludzką siłą, lecz zależnością od Boga. Michał, stając naprzeciw szatana, nie opierał się na własnym autorytecie, choćby był on bardzo wysoki. Nie wdawał się w dyskusję ani nie próbował zwyciężyć siłą czy logiką. Jego jedyną odpowiedzią było wezwanie imienia Pana, niech Pan cię zgromi. Dla wierzących jest to potężne przypomnienie, że nie walczymy własnymi siłami. W bitwach życia zwycięstwo tkwi w zaufaniu do Bożej mocy. Trzecia lekcja: wierność Boga przewyższa nasze ludzkie błędy. Mojżesz nie był doskonały, zawiódł w Meribie i nie mógł wejść do ziemi obiecanej. Mimo to Bóg uhonorował jego życie i chronił go do ostatniego momentu. To objawia Boga, który jest nie tylko sprawiedliwy, ale także miłosierny i wierny. Dla wierzących jest to pociecha, Bóg nie opuszcza nas z powodu naszych błędów, lecz podtrzymuje nas swoją łaską. Czwarta lekcja: wartość duchowego dziedzictwa. Ukryty pochówek Mojżesza pokazuje, że dziedzictwo sługi Bożego nie zależy od pomników czy ludzkiego uznania. Mojżesz został zapamiętany za swoją posłuszeństwo, przywództwo i wiarę, a nie za grób czy fizyczny symbol. Dla wierzących jest to wskazówka, by żyć dla chwały Boga, zostawiając po sobie wpływ wieczny, a nie tylko doczesny.
Piąta lekcja. Bóg chroni to, co należy do Niego. Spór o ciało Mojżesza przypomina, że szatan może próbować korumpować lub niszczyć, ale nigdy nie zwycięży nad tym, co jest pod opieką Boga. Dla wierzących jest to źródło bezpieczeństwa. Jeśli należymy do Pana, nic nie może nas oddzielić od Jego ochrony i miłości. To przesłanie dla wszystkich pokoleń, Bóg zawsze triumfuje, a Jego plan pozostaje niezachwiany. Historia sporu o ciało Mojżesza jest potężnym przypomnieniem o suwerenności Boga, rzeczywistości walk duchowych i wiecznym znaczeniu wierności wobec Pana. Od ostatniego powołania Mojżesza po niebiańską konfrontację między Michałem a szatanem, każdy szczegół wskazuje na głębokie prawdy dotyczące natury Boga i Jego wiecznego planu. Mojżesz, choć niedoskonały, był wiernym sługą. Prowadził lud Izraela przez jedną z najbardziej wymagających podróży w historii, zawsze polegając na Panu. Jego śmierć nie była końcem, lecz początkiem nieśmiertelnego dziedzictwa, chronionego i zapieczętowanego przez samego Boga. Ukryty pochówek i walka o ciało ukazują wielkość boskiego planu i determinację Boga, by zachować to, co należy do Niego. Michał, Archanioł, uczy nas, że prawdziwa siła nie tkwi w mocy, lecz w zaufaniu do autorytetu Bożego. Jego słowa, niech Pan cię zgromi, brzmią jako lekcja dla wierzących w każdej epoce, nie naszą zdolnością, ale całkowitą zależnością od Boga wygrywamy bitwy. Szatan, jako oskarżyciel, próbował odwrócić cel Boży, ale został ponownie pokonany. Jego porażka potwierdza, że bez względu na to, jak zaciekły jest opór, moc Boga jest nie do pokonania. Dla wierzących dzisiaj ta historia jest wezwaniem do zaufania, pokory i wierności. Bóg nie tylko prowadzi i podtrzymuje tych, którzy Go naśladują, ale także ich chroni, nawet po śmierci. Tak jak Mojżesz, powinniśmy żyć z oczami utkwionymi w Bożej obietnicy, wiedząc, że nasze dziedzictwo jest bezpieczne w Jego rękach. Pan jest moim światłem i moim zbawieniem, kogóż mam się lękać? Pan jest obroną mego życia, przed kim mam się trwożyć? Psalm 27, 1. Niech ta historia zainspiruje każdego do życia w pewności, że Pan strzeże tych, którzy do Niego należą. Pomódlmy się. Ojcze Niebieski, wywyższamy Cię za Twoją suwerenność i moc, które rządzą zarówno tym, co widzialne, jak i niewidzialne. Tak jak chroniłeś ciało Mojżesza, ufamy, że strzeżesz nas i podtrzymujesz we wszystkich duchowych bitwach. Dziękujemy Ci, Panie, za przypomnienie, że nasza siła nie pochodzi od nas samych, ale z Twojego autorytetu. Pomóż nam polegać na Tobie, jak zrobił to Michał, wzywając Twojego imienia w obliczu przeciwności. Naucz nas, Boże, żyć jak Mojżesz, nie szukając ludzkiej chwały, ale wiernie wypełniając Twoje powołanie, ufając, że jesteś wierny w zachowywaniu naszego dziedzictwa w Twoim wiecznym planie. Zgrom, Panie, wszystko, co próbuje nas od Ciebie oddalić. Niech szatan nie ma władzy nad naszym życiem, a Twój Duch Święty niech prowadzi nas we wszystkim. Chroń nas, Panie, i daj nam pewność, że należymy do Ciebie, teraz i na zawsze.
W imieniu Jezusa, naszego Zbawiciela i Pana, modlimy się. Amen. Niech to słowo o wierności i suwerenności Boga przemówi do Twojego serca. Bóg ma wszystko pod kontrolą, a tak jak chronił Mojżesza, tak samo troszczy się o ciebie. Jeśli ta wiadomość cię pobłogosławiła, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić polubienia i podzielić się nią z przyjaciółmi. To pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób z Bożym Słowem. Niech Bóg cię potężnie błogosławi.